Hej, witam Was. Dziś nagramy sobie dwa odcinki urodzin. Pierwszy to będzie z Ronaldo, a drugi z Neymarem, bo wielcy fani wiedzą, że Ronaldo i Neymar urodzili się piątego lutego razem. Tu mamy Ronaldo z dwa tysiące dziewięć dziesięć, kartę zwykłą. Cristiano, no to zaczynajmy. Cristiano Ronaldo urodził się piątego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego. Tu mamy z R P A dwa tysiące dziesięć. Kariera seniorska to Sporting Lizbona, Manchester United i Real Madryt. Tu mamy też R P A dziewięć dziesięć, ale match attax, normalną bazówkę. E, mistrz Anglii z Manchesterem United trzy razy. Aż trzy razy. Cristiano Ronaldo tutaj na karcie dwa tysiące dziesięć jedenaście z Ligi Mistrzów, też bazówka. Tu mamy, tu mamy Cristiano Ronaldo, kartę Star Player z, z, <clears throat> z Euro dwa tysiące dwanaście. Mistrz Hiszpanii z Realem jeden raz. Tu Cristiano Ronaldo na karcie też Star Player, ale z ostatniej edycji, czyli edycji Ligi Mistrzów dwa tysiące trzynaście, dwa tysiące dwanaście trzynaście. Wygrał jeden raz Ligę Mistrzów z Manchesterem United. Tu mamy kartę Master z dwa tysiące jedenaście dwanaście. Dwa razy zdobył złotą piłkę, nagrodę dla najlepszego piłkarza świata, ostatnio dwa tygodnie temu za, za dwa tysiące trzynasty rok. Tu mamy sto klub Ronalda z R P A. Z reprezentacją Portugalii zdobył dwa medale Mistrzostw Europy, srebrny i brązowy. Tu mamy czempiona z dwa tysiące dziewięć dziesięć. Z reprezent- Na Mistrzostwa Świata w Niemczech Portugalia zajęła czwarte miejsce. Tu mamy Top Mastera z Euro dwa tysiące dwanaście, aż sto dziesięć i sto dziesięć. W tej chwili to najlepszy piłkarz świata. Dla mnie też najbardziej ulubiony. Tu mamy Top Masterka z tamtej edycji, czyli dwanaście trzynaście. Dwukrotny król strzelców Ligi Mistrzów. W Realu ma średnią ponad jednego gola na mecz. Top Master z tej edycji.
Tutaj limitka z edycji dwa tysiące jedenaście dwanaście. Co tu jeszcze dodać? Przyna- przyjemnie się ogląda jego grę. Tu jest limited dwa tysiące dwanaście trzynaście. To, to update i, update i wersja podstawowa. To jest było, o tutaj. Podstawowa i update. To też Game Changer z wersji update. A tu Ronaldo limitka z tej edycji. Zbieram wszystkie karty z nim. Kilka mi jeszcze brakuje. A tu ostatnia karta. Legenda z Match Attax. Nie wiem, z którego to roku, bo Match Attax tak wyprodukowało trochę złe karty, że ja nie piszę nawet, który to jest rok. Nawet klubu nie pokazany jest. Więc ja dziękuję. Mam nadzieję, że karty Ronaldo mi się podobały. Więc zapraszam do oglądania Neymara, który jest obok, obok naszego, obok mojego tego filmu z Ronaldo.